Cześć kochani, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. No i dzisiaj właśnie mamy jesień, czyli właśnie odpowiedni właśnie moment, czyli właśnie tworzenia z jesiennymi właśnie wzorkami, rysunkami, czyli związane właśnie przede wszystkim jesienią. A dzisiaj, kochani, będziemy tworzyć arcydzieła razem ze szkłem, więc kochani, jeżeli chcecie właśnie więcej odcinków, które dla was będę mogła zrealizować, to szczelcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał. No i mam nadzieję, że odcinki, które miałam wam stworzyć, czyli właśnie ten serial, co zostanie robiony w przyszłym roku, ale będziecie mogli obejrzeć nadal jeszcze te moje fajne odcinki, które dla was realizuję. No i kochani, coś będzie mocniejszego jeszcze z jesiennym odcinkiem, będzie takie troszeczkę wyjście na miasto, więc tego nigdy jeszcze nie realizowałam, a to bardzo rzadkość, jeżeli chodzi właśnie o moje odcinki. A my co, kochani, zaczynamy właśnie malowanie w szkle. Zapraszam. No właśnie, kochani, malowanie w szkle. No właśnie, kochani, już troszeczkę to zaczęłam próbować. Troszeczkę tutaj nie wyszło mi zbytnio, więc to będzie takie, <laughs> może powiedzieć, niezbyt ładny e, kolor, ale kochani, postanowiłam, że będziemy malować, kochani, z bardzo specjalnymi pisakami do szkła. No właśnie, kochani, jest to bardzo znana marka, jest to Wasau, czyli właśnie specjalne pisaki do szkła. No właśnie, kochani, tak się właśnie prezentuje. Akurat nie będziemy stosować się mm, tutaj do instrukcji, czyli właśnie będziemy musieli e, to e, malować i sobie właśnie w, do piekarnika włożyć i po prostu, żeby to powstało. Nie, ja to akurat chciałabym wam pokazać, jak to się rysuje i faktycznie się da to namalować właśnie takimi pisakami. Mam tutaj przed sobą różne rodzaje właśnie rzeczy, które jest związane ze szkłem, czyli właśnie między innymi właśnie mam wazony, tu akurat mam wazon, który muszę akurat dopiero go otworzyć, bo jest akurat zawinięty w ten, ale spokojnie, kochani, otworzymy sobie i wam pokażę właśnie. O, Między innymi mam właśnie taki wazonik. To właśnie to sobie też odkleimy sobie właśnie ten. Ale kochani, ja akurat sobie umyję po tym, po tym właśnie pisaku, ponieważ potem będę mogła używać, ponieważ bardzo potrzebuję przede wszystkim tego wazona i również mam jeszcze fajne inne rzeczy, które mi się na pewno w życiu potem też przyda. Ale właśnie chciałabym wam pokazać, jak się to maluje właśnie na tym szkle. Oprócz wazonu mam również szklanki. Zwykłe szklane szklanki. Tu już właśnie jedno sobie wypróbowałam, więc tu mam właśnie jeszcze pięć szklanek, więc mega to też się przyda. Oprócz szklanek mamy również też i obrazy, gdzie mamy też tutaj właśnie szkło. Bardzo również. Mamy tutaj też właśnie taką ramkę ze szkła, więc to też będziemy próbować też z niej właśnie używać. Nie wszystkie, ale w większości będziemy sobie to używać. Również też, kochani, mam tym, tym tajemnicze pudełko. A w tym tajemniczym pudełku, już nie pamiętam, co tam zamawiałam, ale kurde, zobaczymy. Aha, dobra, takie słoiczki zamówiłam. Dobra. A, takie szklaneczki. Takie właśnie szklaneczki, które naprawdę też będziemy mogli sobie używać. I będziemy sobie też w nim akurat malować. No i ostatnia rzecz, jest to ogromny, ogromny wazon, który na pewno potem mi się przyda. Zobaczcie, jakie to jest ogromne. A S M R. <laughs> Tak się właśnie, kochani, prezentują właśnie nasze szklane właśnie. Yy... Okej. Tak się właśnie prezentuje właśnie wszystkie właśnie moje szklane przedmioty, które właśnie będziemy używać podczas rysowania właśnie na szkle. No właśnie, kochani, nie mogę się doczekać, więc co, kochani, zabierzemy się za pierwszą rzecz, czyli właśnie to, jak mam przed sobą, czyli właśnie nasz kochany właśnie wazonik. To co? Zabieramy się za robotę.
That way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
I tak się właśnie prezentują wszystkie właśnie formy wykorzystane właśnie różnych, yy, przede wszystkim różnych rzeczach związane ze szkłem, czyli przede wszystkim mam ramkę, tak się właśnie prezentuje pierwszy element, czyli właśnie ramka yy, w szkle, jest też fajnie to pomalowane. Również mam, zobaczcie, taki kubeczek udało mi się zrobić. Wiem, że troszeczkę tak mi nie wyszło, ale no powiem szczerze, że no piszcie w komentarzach, czy faktycznie to ładnie się prezentuje. Tu również mamy też w formie szklanek, tak się właśnie prezentuje. Fajnie to mi wyszło, a chyba najbardziej to mi wyszło chyba ten wazon z, związany właśnie jesiennym klimatem. Troszeczkę nie widać tych liści, ponieważ są niektóre jasne, niektóre próbowałam je to fajnie przyciemnić, ale niestety mi się to nie udało. No właśnie, kochani, możecie korzystać z różnych właśnie form związanych właśnie ze szkłem, ponieważ to są fajne pisaki yy, do szkła i uwierzcie mi, taki plusem, który udało mi się to na pewno yy, robić, to znaczy, że na przykład malujemy, to na przykład to, to wysycha w ciągu sekundy, czy na przykład nie zamarzy nam się, co na przykład byśmy dalej rysowali, to na przykład, yy, nie wiem, jak na przykład coś kolorujemy, czy na przykład coś malujemy właśnie, to jest po prostu dla nas, zwłaszcza dla mnie, to jest po prostu masakra. Jak chcesz coś malować, no to nie pomalujesz, no bo farba jest jeszcze mokra.
Tak samo właśnie jak chcemy coś porysować, no to też właśnie dotykamy to rękoma, no i niestety mamy czasami te brudne ręce, no bo czasami się haczymy o te kredki i to też jest taki jedyny minus, a to jest ogromny plus, ponieważ wszystko to wyschło. Nawet jakbyśmy włożyli to do piekarnika, to naprawdę by to się na pewno nie kleiło, ale to po prostu pomalowałam ze względu na to, że będę mogła potem to fajnie to zmyć i wykorzystać sobie już to na co dzień, no bo to akurat kupiłam nie tylko do odcinka, ale również też do życia codziennego, więc na przykład ramki na pewno, kochani, wykorzystam do na przykład y, obrazów, więc fajnie to sobie właśnie kupiłam, mogę to sobie właśnie wykorzystać, szklanki tak samo mogę wykorzystać, kubki, więc to jest naprawdę ogromna rzecz. Jedyna rzecz, której nie zrobiłam, no to niestety nie zrobiłam na tym wazonie, bo dosyć tego, że jest duże, dwa, będzie ciężko mi to zmyć, więc postanowiłam, że go sobie oszczędzę i sobie właśnie yy, kupiłam sobie do, yy, jako formie wazonu, więc to jest bardzo fajna rzecz, która na pewno mi się przyda. Również też i inne rzeczy, więc takie wiecie, mniejsze, gabarytowe, to uwierzcie mi, to szybko to ogarnę, no bo ja tego nie będę wam rysowała dziesięciu szklankach, no bo chciałam kupić pojedyncze, ale niestety nie dało się kupić pojedynczych. Ewentualnie w sklepach bym mogła kupić takie pojedyncze szklanki, no ale już kupiłam to hurtowo, ale mówię, to sobie przyda mi się też do, e, też do życia właśnie codziennego. No właśnie, kochani, tak się właśnie prezentują moje właśnie, o, tak się właśnie prezentują moje arcydzieła. Piszcie w komentarzach, które z, które z nich najbardziej Wam się spodobało. Mi najbardziej właśnie ten obraz, czyli właśnie ta karykatura <laughs> w formie ramki i mi też się to najbardziej to spodobało, ponieważ raz związane właśnie z jesiennym, e, jesien, z jesienią, no bo mamy jesień, no a reszta to takie, można powiedzieć, wymyśliła tak na szybko właśnie, żeby nie związane też z jesienią, ale też z czymś innym. No właśnie, kochani, mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodobał i mam nadzieję, że widzieliście, jak ten proces trwa. Wiem, że troszeczkę to wolno to yy, się działo. Ja akurat szybko to zrobiłam, no bo się starałam to zrobić jak najszybciej, jak najlepiej, no ale też trzeba było zrobić też staranniej, ale no, no wyszło jak wyszło, no ale jestem mega zadowolona, jeżeli chodzi właśnie o te flamasy. A wy wchodźcie, kochani, na Allegro i tam możecie znaleźć właśnie wszystkie rodzaje właśnie flamastrów, między innymi właśnie firma Wasał. Więc polecam, kochani, ja jestem mega zadowolona właśnie z tych pisaków, więc daję taką mocną yy, dzie- dziesiątkę. Daję mocno dziesiątkę, ponieważ dosyć tego, że szybko wysychają, fajnie się je maluje i po prostu można robić to na szkle, więc ja byłam bardzo zdziwiona, że można takie coś zrobić, więc jestem mega zaskoczona. No dobrze, kochani, mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, to strzelcie łapkę w górę i subskrybujcie ten kanał, ponieważ robię fajne, ciekawe kontenty związane właśnie nie tylko właśnie jakimś testowaniem różnych rzeczy, ale również wiele, wiele innych, yy, innych odcinków, które dla Was będę mogła realizować. Chciałabym właśnie Wam jeszcze raz przeprosić, że nie mogłam zrealizować mojego projektu, ale zachęcam właśnie do obejrzenia Q and A. Tam właśnie więcej opowiedziałam, dlaczego mój projekt został właśnie wstrzymany w tym roku i dlaczego i kiedy powstanie ten nowy projekt, więc trzymajcie mocno kciuki, żeby właśnie mi się to udało, że mogłam dla Was zrealizować. No i widzimy się, kochani, znowu w kolejnym odcinku, może vlogmasy, może nie, może w listopadzie, więc no nic, kochani, widzimy się w kolejnym odcinku. Wysyłam ogromne buziaczki, subskrybujcie, łapkujcie, wchodźcie na wszystkie moje social media, na Instagrama, na TikToka, ponieważ tam na Instagramie właśnie robię fajne zdjęcia, a na TikToku właśnie testuję właśnie fajne gry i dziękuję, że obserwujecie właśnie mojego TikToka, więc mega dziękuję, więc chodźcie właśnie na Kreatymix i tam właśnie znajdziecie wszystkie związane właśnie ze mną i z moimi odcinkami. A ja się żegnam, wysyłam buziaczki i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Pa!